Wszystko, co zobaczycie, będzie improwizowane i stworzone na podstawie waszych sugestii. Przywitajcie gorąco gospodarzy dzisiejszego wieczoru. Przed wami grupa ad hoc. Alan Pakosz, Jan Malinowski, Michał Jeffrey Ociepa, Michał Próchniewicz. Oprawa muzyczna ImproBand.
Teraz naszą wspaniałą gościnę zapraszamy na pojedynek z jednym z nas, z Michałem. Zadaniem ich będzie zagrać scenę, ale każdy z nich dostanie słowo, które będzie musiał jak najwięcej razy w uzasadniony sposób wpleść do sceny. Naszym sędzią będzie Jeffrey, który będzie liczył punkty. Kto zdobędzie więcej punktów, wygrywa. Teraz tak, słowa zaproponuję wam ja. Karolina, twoim słowem będzie słowo czas. Musisz jak najwięcej razy wypowiedzieć słowo czas w uzasadniony sposób. Michał, twoje słowo to będzie Nie. <laughs> Droga. Droga, czas. I teraz proszę o jakieś słowo, jakieś miejsce, które wam się nie kojarzy z żadnym z tych słów.
Niebo.
Kurnik. Kurnik. Dziękuję. Pani drugą już grę z rzędu krzyczy mi kurnik, więc wezmę, zanim dojdziemy do końca spektaklu. Kurnik, dziękuję bardzo. Kurnik jest naszym słowem inspiracji. Zapraszam na Gość versus ad hoc.
Nigdy nie odpowiadają. Mam wrażenie, że kiedyś będzie tak, że odpowiedzą.
Podobno kiedyś były czasy, że dało się rozmawiać ze zwierzętami. Tak. Czytałam o tym w Gościu Niedzielnym. Tak było, no. Po prostu teraz są inne czasy.
Było może w raju wtedy, jak mieszkaliśmy razem ze zwierzętami.
Mogło tak być, mogło tak być.
Widziałeś gdzieś klucze do ciężarówki? Bo miałem wrażenie, że gdzieś tu zgubiłem, a mieliśmy wywieźć kury na targ. A to jest daleka droga. Wolałbym już wyjechać.
Dlaczego zawsze musisz posługiwać się takimi czasownikami?
No tak już mam, moja droga.
Czasami mam wrażenie, że ty chcesz tylko uciec. Uciec i nie przeżywać życia ze mną, tylko właśnie zatrzymać czas w jakimś miejscu, w którym
No posłuchaj, słuchaj, no teraz są ważne rzeczy. Jedziemy na targ czy nie? Bo jak mam teraz dorabiać kluczyki, to jest naprawdę droga sprawa. Ja muszę teraz wyjść do chłopa i powiedzieć, że znowu muszę dorobić klucz do ciężarówki. On ma nawet już nasz wzorek, wiesz?
taki czasomierz.
Jak chcesz tak się bawić, to możemy tak się bawić. Komu w drogę, temu Bogdan?
Bogdan.
<laughs> Miałeś taką okazję.
Bogdan.
Okej.
Kurwa, czas, tak. <laughs> Bogdan. Bogdan, proszę cię. Czemu zawsze musisz gdzieś wyjeżdżać, gdzieś pędzić?
Bo musimy z czegoś żyć. Jak nie sprzedamy jajek albo kur, to tylko droga na wysypisko i cmentarz przed nami. Bo nie będziemy mieć ani za co żyć, ani coś żreć.
Że co, że czas nam się kończy? Że ty masz 60 lat, ja mam 55.
Tak, tylko to nam zostało. Ja i moja kura, która jest bardzo droga i chciałbym ją sprzedać, bo jak ją sprzedamy, to będziemy mieć coś jeść innego niż kury.
Słuchaj, to jest...
Jemy tylko kury.
Takie są czasy. Człowiek musi zbierać chrust i jeść swoje kury. Bogdan, czemu ty nie chcesz się na chwilę zatrzymać i jakoś tak...
Chcę. Dobrze, pomedytujmy w kurniku. Czy gość niedzielny tego zabrania?
Można medytować, ale trzeba to robić tak, żeby się zatracić w czasie. Tak być poza czasem.
A ty tylko jeden, o co ci chodzi? Mam ci kupić ten pieprzony zegarek na urodziny? O to ci chodzi?
Ile razy właśnie musiałam do tego nawiązywać? Oczywiście, że tak.
10. I dziękujemy bardzo!